Z tej strony BeamHit. Witam Was, drodzy widzowie, na kanale Alis Games w kolejnym odcinku przybliżającym zasady gry fabularnej Diuna – Przygody w Imperium. W tym odcinku porozmawiamy sobie o tak zwanych bohaterach drugoplanowych. Czym zatem są ci bohaterowie, jak ich tworzyć i wprowadzać do gry oraz w ogóle po co zostali wymyśleni? Jesteście ciekawi? To słuchajcie więc dalej, zapraszam do oglądania. Zdarza się, i to nie jest przecież domena tylko tej naszej gry fabularnej Diuna, że postacie graczy mogą się rozejść, na przykład na dwie różne grupy, które to zajmą się innymi zadaniami. Mistrzyni gry wtedy zazwyczaj prowadzi najpierw grupę A, a później grupę B, albo po prostu co chwilę przeskakuje pomiędzy właśnie tymi grupami. Czasami zdarza się, że na przykład graczki to grupa wojowniczek, a do rozwiązania jakiegoś problemu potrzebny jest ktoś o talentach magicznych. Również całkiem możliwe, że bohaterowie wynajmą jakąś grupę postaci niezależnych i wysyłają ją na jakąś misję, co zazwyczaj kończy się tym, że po pewnym czasie MG mówi, jaki był rezultat takiej wyprawy. I tymczasem Diuna pozwala właśnie w takich momentach dalej uczestniczyć w akcji graczom, chociaż niekoniecznie ich głównymi bohaterami. Na pomoc bowiem przybywają bohaterowie drugoplanowi. Wyobraźcie sobie sytuację, że mamy dwie pary graczy, gdzie jedna para gra postaciami nastawionymi na walkę, a druga na dyplomację. I teraz dyplomaci wyruszają z misją, oczywiście dyplomatyczną, na jakąś planetę, a wojskowi zostają na rodzinnej planecie i zbijają bąki. By jednak graczom się nie nudziło, mogą wziąć rolę jakichś pomniejszych dyplomatów towarzyszących właśnie tym naszym emisariuszom, albo na przykład jakiejś konkubiny, która wyrusza ze swoim partnerem, a która należy do Bene Gesserit i doradza swojemu chłopu, co ma tak naprawdę mówić. Tymczasem dochodzi do podstępnego ataku na rodzinną planetę naszego rodu. I nasza dwójka, zbijająca do tej pory bąki wojskowych, bierze teraz szybko odeprzeć atak, a para, której bohaterowie wyruszyli na dyplomatyczną misję, może w tym momencie wejść w rolę zwykłych żołnierzy. Nikt się nie nudzi. Wyobraźcie sobie nawet taką sytuację, że jacyś zwiadowcy Są potrzebni, żeby wysłać ich na misję, a od tego, jak im się powiedzie, zależą losy całego rodu. W tym momencie każdy z graczy może wejść w rolę jakiegoś takiego drugoplanowego bohatera, który właśnie jest zwiadowcą w tym oddziale i można poprowadzić całą tą scenę. Nikt się nie nudzi, każdy uczestniczy w akcji, a na dodatek deklaracje graczy i ich akcje mają w tym momencie duży wpływ na powodzenie właśnie tej całej misji. Bohaterowie drugoplanowi dzielą się na znaczących i pomniejszych. Różnią się oni swoimi możliwościami i kompetencjami, jak również możliwościami wprowadzenia ich do gry. Zacznijmy od tych pomniejszych, gdyż wprowadzenie ich jest dosyć szybkie, praktycznie zawsze dostępne dla graczy, a na dodatek tworzenie ich w locie jest bardzo proste. Ogólna zasada jest taka, że wprowadzenie do gry właśnie takiego pomniejszego, drugoplanowego bohatera wymaga od nas, czyli od gracza, wydania z punktu impetu lub dodania mistrzowi gry punktu zagrożenia. Tylko że jeżeli jest scena, w której faktycznie nie posiadamy żadnej postaci pod naszą kontrolą, to wprowadzić, przejąć kontrolę lub stworzyć pomniejszego bohatera drugoplanowego możemy za darmo. W ten sposób zawsze mamy możliwość, by uczestniczyć jako gracz w każdej scenie, jeżeli oczywiście istnieje takie przesłanie w zaistniałej fikcji i jest to faktycznie możliwe. No dobrze, ale jak stworzyć taką postać? Na szczęście jest to proces bardzo szybki i myślę, że po dwóch sesjach bez problemu każdy z marszu będzie mógł tworzyć tego typu drugoplanowych bohaterów. Najpierw jest atrybut, czyli tak naprawdę jaką rolę pełni nasza postać. Może to być gwardzista, szpieg, sługa, pisarz, kurtyzana, pilot, zwiadowca, szermierz i tak dalej, i tak dalej. Drugi punkt to motywacja. Tutaj jest naprawdę prosto, bo pomniejsza drugoplanowa postać ma tylko jedną motywację, a nie 5. Będzie to zazwyczaj ustawione właśnie na poziomie 5, ale jeżeli ta postać związana jest z główną lub drugorzędną domeną rodu, to motywacja wyniesie odpowiednio wartość 7 lub 6. Na przykład, jeżeli główna nasza domena związana jest ze szpiegostwem, a drugorzędna z polityką, to tak wprowadzony szpieg będzie miał właśnie tą motywację na 7, emisariusz na 6, a żołnierz lub śpiewak na 5.
Teraz wybieramy mu jedną umiejętność na 6 i od razu możemy przypisać mu tam jedną biegłość. Teraz jeszcze dwie umiejętności wpisujemy na 5, a pozostałe dwie na 4. Ostatnia rzecz to zdecydowanie, czy taka postać powinna mieć jakiś jeden talent i ten nasz pomniejszy drugoplanowy bohater jest już gotowy, by nim właśnie zagrać i chwalebnie zginąć, bo na jego miejsce czeka już 1000 innych takich postaci. No, takie życie. Trochę więcej natomiast zachodu jest z wprowadzeniem znaczącego drugoplanowego bohatera, czyli takiego sub-bossa można powiedzieć, jeśli my jesteśmy bossami. Jest to droższa opcja. Na dodatek można dokupywać mu różne rozszerzenia, a co za tym idzie, proces tworzenia na sesji jest o wiele dłuższy. Na szczęście z tak już raz stworzonego drugoplanowego bohatera można korzystać również później. By stworzyć taką postać, musimy docelowo wydać 3 punkty impetu lub dodania mistrzowi gry 3 punktów zagrożenia. Wprowadzenie jednak później już tak stworzonej postaci wymaga od nas wydania tylko połowy tych punktów, zaokrąglając koszt w górę. Tworzenie takiego bohatera jest podobne do naszego wcześniejszego przykładu, czyli zaczynamy od nadania mu atrybutu. Ale wydając dodatkowy punkt, możemy nadać mu po prostu drugi atrybut, więc jak widać taka postać potrafi być już potężniejsza. Motywacji ma już niestety 5, czyli tyle co główny bohater. Wybieramy jedną na 7, jedną na 6 i przypisujemy do którejś z tych dwóch motywacji jakieś motto. Możemy również wydać w tym momencie jeden punkt, by przypisać motto również do drugiej motywacji. Pozostałe 3 natomiast wpisujemy sobie na 5. Jeżeli chodzi o umiejętności, to wybieramy jedną na 7, jedną na 6, dwie na 5 i jedną na 4. Możemy też i tutaj wydać jeden punkt, by dwie wybrane umiejętności powiększyć sobie o 1, czyli możemy mieć na przykład jedną umiejętność nawet na 8. Jeżeli chodzi o biegłości, to uzależnione są one od tego, na jakim poziomie jest dana umiejętność. Jeżeli jakaś jest na 8, wpisujemy 3 biegłości. Jak jakaś jest na 7, to 2, a tym, które są na 6, wpisujemy jedną biegłość. Możemy wydać też tutaj punkt, by dopisać dwie biegłości do umiejętności na poziomie 6 lub wyższym.
Znaczący drugoplanowi bohaterowie posiadają też jeden talent, ale za 2 punkty możemy wykupić mu drugi. Jak z tego wynika? Najsłabszy taki stworzony bohater będzie nas kosztować 3 punkty, a najmocniejszy aż 9. Ponowne wykorzystanie natomiast takich bohaterów to odpowiednio koszt 2 i 5 punktów. Zauważcie też, że wprowadzenie znaczącego drugoplanowego bohatera stworzonego za 3 i 4 punkty kosztuje nas właśnie tyle samo, czyli 2 punkty. Warto więc tak wprowadzonej postaci dorzucić chociaż ten jeden punkt. Będzie ciut bardziej taki bohater kompetentny, silniejszy i w ogóle, a inwestycja raczej szybko nam się zwróci. W tym momencie zbliżamy się już pomału do końca tego filmu, ale warto wspomnieć jeszcze o kilku, kilku ważnych rzeczach. Mianowicie, widzicie, drugoplanowych bohaterów możecie wprowadzać zawsze do sceny, nie tylko wtedy, kiedy nie macie kim zagrać. Wtedy dalej kontrolujecie oczywiście tylko swoich głównych bohaterów, ale możecie wykorzystywać drugoplanowych do jakichś dodatkowych opcji. Po prostu macie wtedy więcej mechanicznych możliwości. Możemy takim postaciom na przykład wydawać rozkazy, by wykonały jakąś akcję wymagającą testu. Na przykład możemy kazać zaatakować kogoś, to tak bardzo prosto. Albo żeby przeprowadził operację, czy na przykład przeleciał ornitopterem przez jakiś wąski przesmyk pomiędzy górami. Właśnie to jest bardzo przydatne, kiedy akurat sami w danej dziedzinie macie dwie lewe ręce jako postać. Druga rzecz, zawsze możemy wykorzystać taką postać, by nam asystowała podczas jakiegoś testu. Jeżeli na przykład jesteśmy sami, inny gracz nie wprowadził postaci, my możemy sobie wprowadzić. Po trzecie, gdyby jakiegoś powodu nasza główna postać nie mogła uczestniczyć dalej w scenie, bo na przykład, nie wiem, została pach, ogłuszona i jest wyłączona, możemy przejąć kontrolę nad drugoplanowym bohaterem. Mogą też ci drugoplanowi bohaterowie umożliwić wykonanie jakiejś akcji lub mogą zredukować poziom trudności. I jakkolwiek zabrzmi to bardzo brutalnie, możemy ich wykorzystywać jako ludzkie tarcze, czy też jako tak zwanych ludzi w czerwonych koszulach. To określenie akurat z fandomu Star Treka i oznacza, że jeżeli akurat ma zginąć główny bohater, to na jego miejscu ginie facet w czerwonej koszuli. Podobnie właśnie działa to w Dune. Kiedy w wyniku jakiejś wrogiej akcji ma paść główny bohater, czyli ten nasz główny alter ego, to można wydać punkt impetu lub znowu dać mistrzowi gry punkt zagrożenia i wtedy to nie my padamy, ale bohater drugoplanowy. Dlatego idąc na wojnę warto wykupić sobie wielu statystów.
Jeszcze tylko wspomnę, że docelowo drugoplanowi bohaterowie nie są przypisani do konkretnego gracza i wprowadzona tak postać może być odgrywana przez różnych graczy. Jeżeli zaś komuś to się nie podoba, to można zawsze przedyskutować tę sprawę na przykład na sesji 0 i na przykład uzgodnić, że tak wykorzystani bohaterowie wprowadzeni przez gracza mogą być kontrolowani tylko przez tego gracza. Ja natomiast dziękuję za nasze kolejne spotkanie. Zapraszam do zostawienia suba na kanale Alis Games, odwiedzenia ich strony, łapki w górze, jeśli podobał Wam się ten materiał i pozostawienia ewentualnie jakiegoś komentarza lub pytania. A ja tym samym mówię Wam do następnego.